Naprzód podnieśmy sztandar nasz w górę, choć burza wrogich żywiołów wyje, chociaż nas gnębią siły ponure, chociaż niepewne jutro niczyje. Naprzód Maligo, moje kochanie, to my walczymy godnie o wolności zachowanie. Naprzód kochanie, na zawołanie, cała elita szybko w mordę dostanie. Hurra, zdejmijmy z dziewczyn korony, bo my chodzimy dotąd w cierniowej i w spokoju zniszczmy elity trony, oszpecone walką o wielką zbrodnię. Naprzód Maligo, moje kochanie, to my walczymy godnie o wolności zachowanie. Naprzód kochanie, na zawołanie, cała elita szybko w mordę dostanie. Naprzód Maligo, moje kochanie, to my walczymy godnie o wolności zachowanie. Naprzód kochanie, na zawołanie, cała elita szybko w mordę dostanie.